Cześć, ja jestem Kasia.
A ja Agnieszka.
Dzisiaj chciałyśmy z Wami porozmawiać o urządzeniach, które każdy z Was zna. Jestem tego pewna. O ładowarkach.
Większość ładowarek w, ciągle tkwi w gniazdach. Dobrym rozwiązaniem jest, jest taka listwa, gdzie za pomocą jednego kliknięcia możecie włączyć i wyłączyć prąd, który dociera do Waszych ładowarek. Jest ona wygodna i pozwala szybko odłączyć źródło prądu.
Innym rozwiązaniem, jeśli nie macie listwy lub nie chcecie jej używać, jest koszyk na ładowarki. Może to być koszyk, może to być każde inne pudełko, możecie sobie je przyozdobić, jak Wam się podoba. Natomiast istotne jest to, że każda odłączona ładowarka i umieszczona w koszyku nie znajduje się w gniazdku, zatem nie pobiera prądu. Wtedy mamy pewność, że nie zużywamy niepotrzebnie energii. Kolejną zaletą takiego rozwiązania jest to, że doskonale wiemy, gdzie się nasze ładowarki znajdują. Jeśli znajdziecie w domu najlepsze, najwygodniejsze dla wszystkich domowników miejsca, to spełnicie wszystkie warunki. Zawsze znajdziecie ładowarkę, zawsze będzie wyłączona z prądu, jeśli nie jest potrzebna i zawsze po nią możecie sięgnąć, a potem wraca do koszyka. Pamiętajcie, jeśli wszystkie ładowarki są w koszyku, to nie są w gniazdku.
A ponadto chcielibyśmy Wam zaproponować pewien eksperyment. Spróbujcie któregoś wieczoru poprosić rodziców, aby ym, wyłączyli wszystkie bezpieczniki i spędzi-, żebyście wspólnie spędzili godzinę, albo może i dwie, w całkowitej ciemności. Zobaczcie, jak będziecie się czuli, przygotujcie latarki na wszelki wypadek i pomyślcie, jak bardzo jesteśmy uzależnieni od energii elektrycznej.
Tą wiedzą i doświadczeniem z takiego wieczoru możecie się podzielić ze swoimi koleżankami i kolegami, czy też z nauczycielami. Opowiedzcie im, co czuliście, co Was zaniepokoiło, co było dla Was trudne, a co było wyzwaniem. Taki dzień, w którym nie będzie prądu, może się zdarzyć. Więc warto wiedzieć, dlaczego powinniśmy oszczędzać energię.